Jezus, jakiś kreator miejsca mi musiał to. Jakiś kreator miejsca mi musiał skończyć filmik. Oczywiście. Me, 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 me. To jest kreator miejsca. Dobra, już zrobiłam mi tę koszulkę. Tak na razie będzie wyglądała. Dobra. Wszystko już jest pod kontrolą. O Jezus, o Jezus, o Jezus! Ja tego nie zrobiłam. Serio? Dobra. To zaraz jest zrobiona. To był mój poradniczek. Tak macie 100 z brązu, ale oczywiście to za VIPa, to za VIPa i to za VIPa. Jeśli ktoś nie ma VIPa, to niech se kupi, żeby mógł mieć to. I jeszcze polecam kanał mojej koleżanki.